Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj niedziela, dzień sprzątania i dzień dobroci dla zwierząt. Dzisiaj kury dostają mieszankę kartofli, kaszy. Pojawiają się tam też płatki owsiane. No i odrobinę ich paszy. Dodatkowo, no w końcu przyniosłem im pszenicę w karmidle, bo nie było. Zaraz jeszcze wymienimy wodę i czeka nas oczywiście sprzątanko kurnika. Wybiegu nie trzeba na razie, ale kurnik trzeba troszkę ogarnąć. <clears throat> Poidło od czasu do czasu też trzeba umyć. Także szczotką całe porządnie. Od czasu do czasu. No lepiej na pewno częściej niż rzadziej. Ja to generalnie staram się robić przynajmniej, znaczy przy każdym uzupełnieniu wody, a jak już nie, to przynajmniej ten raz w tygodniu. Ale takie czyszczenie, dobra rzecz. Bo no, walczymy z zarazkami, nie? Które gdzieś tam się nagromadzają. Niby kury i tak są grzebiące w ziemi, ale z drugiej strony po co ryzykować? No, a teraz potrzebuję drugiej ręki, więc no niestety <laughs> nie pokażę reszty, pokażę efekt końcowy. Raz na jakiś czas moim kurom do wody dorzucam takie sobie witaminki. Bo w sumie czemu nie, niech mają. I zawsze daję im odrobinkę odrobinkę octu jabłkowego, bo podobno zwiększa przyswajalność wapnia z pożywienia, także z tego też korzystam.
Poidełko wymyte, woda przez dodanie witamin trochę żółta, teraz pozostaje zanieść na miejsce. Niech piją.
No i proszę bardzo.
Koguty już piją. Kury na razie, o, i plus kogut, jeszcze wydziobują pszenicę, gdzieś tam coś podjadają. No a teraz najwyższa pora, żeby wziąć się za czyszczenie. No, do najczystszych to ten kurnik nie należy. Ale mamy nasze narzędzie, wiaderko, no i do roboty. Zastanawiam się, czy dzisiaj nie byłby dobry pomysł, żeby też te ściany trochę przejechać. I dosypię. O, larmo, jest larmo. Inaczej hałas. Przydałby się statyw jakiś do czyszczenia tego. Niby gówniana robota, ale w sumie ma też w sobie coś odprężającego. Wiem, że nie brzmi to dobrze, no ale <laughs> co zrobić? Z drugiej strony lepiej tak sobie to tłumaczyć, niż się denerwować, że trzeba to robić. Naturalna kolej rzeczy. Chcecie mieć zwierzęta, to trzeba o nie dbać. Przede wszystkim zdrowe zwierzęta. No, jedna strona wstępnie ogarnięta. Jeszcze trzeba ją porządnie wyskrobać. No ale niestety, żeby wyczyścić tamtą stronę, to muszę wejść do środka. O! Tu kogut. Kogut się stawia na mojego psa. O, tu będzie to fajnie widać. O, już kopał w ziemi. Proszę bardzo. Dlatego tego pana chciałbym zostawić, bo to jest nawet zdrowy odruch. Byleby się na mnie nie rzucał. Jestem już w środku w kurniku. Tutaj mamy towarzysza. Nie wiem, chyba chce pomóc. No albo mnie sprawdza, co ja tu robię. Dobra. Pytanie, czy jestem w stanie jakoś tu tą kamerkę ulokować, żeby to było lepiej widać. No i żeby mi było wygodniej, bo to jest też w sumie ważne.
Półeczki generalnie, jak ktoś ma kurnik, to takie półeczki pod grzędami polecam. Nie trzeba co tydzień sprzątać całej ściółki, bo ściółka jest w miarę ok. Ona jest tylko brudna od tego, że one tu wchodzą z obłoconymi skokami, a tak ogólnie to nie jest brudna, a całe gówna, mówiąc kolokwialnie, zostają na tacce. Kury od siebie dają coś na tacę. O. Także nie jest źle. Sprzątamy. No. W miarę ogarnięte, ale tak jak mówiłem, jeszcze chyba przelecę to wilgotną ściereczką, żeby to jakoś poczyścić. Ściany zabrudzone też by się przydało, a jest to taki materiał, że to idzie wszystko, to jest gładkie, śliskie. Więc to jest łatwe do umycia i musiałbym to ogarnąć. Tam sobie wisi lampeczka. Tu został haczyk, bo kiedyś wieszałem tu karmidło, jak się nie mylę. No to ogólnie tu jest kominek wentylacyjny. Pouchylam im okna, niech tu się porządnie powietrzy, no i wyczyszczę. Jeśli ktoś ma jakieś preparaty, którymi też posypuje, bo wiem, że jest coś takiego, to śmiało dajcie znać, co jest sprawdzone i co jest dobre. No, pora wyczyścić to porządnie. Woda, szmata, jedziemy. Porządnie, no tak, względnie, żeby było czysto. Dobra, jedziemy. Za chwilę pokażę, jak to na końcu. Nawet okienka dzisiaj dostają swoją szansę. Zostało nam ostatnie dosypanie trocin i w sumie będzie koniec na dziś. Ściany przemyte, okienka wyczyszczone. W końcu będzie widać, że mam tutaj termometr. O, tu jest termometrzyk, albo termometr, jak kto woli. Wszystkie okienka pomyte, dzisiaj się będzie wietrzyć. Teraz jeszcze pora na uzupełnienie ściółki. No bo ta już nie wygląda za dobrze. Już chyba zachłonna też nie jest, także na izolację już też nie robi świetnej, więc dołożymy tutaj czystych i suchych trocin. Wór trocin na miejscu. Zbite takie. Trzeba je porozwijać i dosypać, a to przy okazji będzie ładnie pachnieć w kurniku, bo przez kamerę tego nie czuć, ale ogólnie aromat mają świetny.
No jak przystało na trociny z drzew iglastych. Dosypiemy. Kury się już stresują, bo to krwiożercze trociny są. Także dosypuję i pokażę efekt. No i tak, czyste okienko, trzeba się pochwalić. Otwieramy drzwiczki. Ściany czyste, ściółka podmieszana, one sobie jeszcze domieszają. Wrzucimy im jeszcze sianko do gniazd, żeby sobie tam mogły poukładać jak chcą. No i tak oto niedziela powoli, niedzielne sprzątanie powoli dobiega końca. No, ostatnia część, czyli gniazda ogarnięte, tu piłeczka golfowa, tu jajeczko. No i porządek mamy zrobiony. Tak oto. W sumie to tak naprawdę poza dawaniem jedzenia i laniem, nalewaniem wody i wszystkiego, to jest tyle, co się przy tych kurach robi. Proszę, kuraki jedzą, koguty pieją. Koniec. Dobrego dnia.